P T P. Podlaska Telewizja Pozarządowa.
Zapraszamy wszystkich mieszkańców Białegostoku szesnastego. Już w tą najbliższą niedzielę będzie bardzo dużo atrakcji, zarówno tych artystycznych, jak i informacyjnych. Będzie można podziwiać na scenie różnego rodzaju kabarety, występy wokalne, etiudy teatralne, pokazy tańca. Także dużo, dużo tego wszystkiego będzie ze strony artystycznej, ale nie zabraknie też takich punktów informacyjnych. Będziemy mogli się dowiedzieć, czym jest w ogóle ekonomia społeczna, jak ona się rozwija w Białymstoku, dlaczego warto ją roz-, rozwijać. Będą przeprowadzone krótkie i też dłuższe wywiady z ekspertami w tych dziedzin, a poza sceną będą się znajdowały namioty tematyczne. To będą namioty, gdzie będą się organizowały różne organizacje pozarządowe. Tam będzie można dowiedzieć się, jak one funkcjonują, co robią, co dobrego już zrobiły dla miasta, co jeszcze będą robić, jak można nawet, jak można tak naprawdę działać w organizacji pozarządowej i czym są, jaką rolę pełnią tak naprawdę w naszym województwie.
P T P. Podlaska Telewizja Pozarządowa.